Cześć. Czy wiecie, co zrobić w przypadku, gdy macie jakieś urządzenie i chcecie je okazjonalnie o danej porze włączać, a później o innej porze wyłączać? I na przykład tak co dzień. Chociażby lampki choinkowe, zewnętrzne albo wewnętrzne. Co wtedy najlepiej zrobić? Oczywiście, najlepiej użyć czegoś takiego, co nazywa się programator elektroniczny, programator czasowy. Generalnie na rynku są dwa rodzaje takich programatorów. Mam je tutaj. Jeden to podstawowy model, najtańszy. Jest to model mechaniczny. Nie ma tu w sumie za wiele elektroniki. Drugi to już model bardziej zaawansowany, model elektroniczny, w którym można zaprogramować no, już na cały tydzień praktycznie i zrobić takie programy, dzięki czemu na każdy dzień to można ustawić tak, że urządzenia będą się włączać i wyłączać. Niezależnie po prostu, niezależnie od pozostałych dni. Dzisiaj zajmiemy się tym oto mechanicznym programatorem. Ten model akurat jest modelem nietypowym. Zazwyczaj cała tarcza reprezentuje jedną dobę. W tym modelu tarcza jest troszeczkę inna. Zobaczcie. W tym modelu mamy reprezentację całego tygodnia. Jest to model tygodniowy. Wiecie w ogóle, jak się używa takiego urządzenia? W sumie bardzo prosto. Tu należy oczywiście włączyć je do gniazdka. Tu włączamy, podłączamy urządzenie, które chcemy, którego włączanie, wyłączanie chcemy zautomatyzować. Tutaj na tarczy znajdują się takie ząbki. Te ząbki się wciskają albo wyciskają, wyciągają. Idea jest taka, że tarcza ma tutaj odpowiednią reprezentację godzin. W, w modelu dobowym jeden taki elemencik reprezentuje piętnaście minut, a w tym modelu akurat dwie godziny. I powiedzmy, że jeżeli chcemy na przykład, żeby urządzenie było włączone, no załóżmy w sobotę od dziesiątej do dwunastej, no to patrzymy, sobota jest tutaj. Patrzymy, ten elemencik jest i go zwyczajnie o, tak wciskamy. Ta tarcza następnie musi zostać przez nas ustawiona na mniej więcej rzeczywistą godzinę. Tu strzałeczka pokazuje yy, dany punkt. Tarcza kręci się w jedną stronę. Należy to tak nastawić, żeby wskazywało godzinę bieżącą. Załóżmy, że jest niedziela szósta rano, więc nastawiamy mniej więcej yy, tutaj niedziela szósta rano i włączamy do gniazdka. Tarcza będzie się powoli obracać i w momencie, gdy yy, nadejdzie godzina, którą zaprogramowaliśmy, już my właśnie ta nasza, chyba ją wycisłem, ta nasza, o, tutaj niedziela, to ten ząbek tutaj przekręci się, nie wiem, czy zobaczycie, o tam w środku jest widoczne taka mała wypustka. Chyba jej tutaj nie widać. Spróbuję zaraz poświecić. Może Wam tutaj, o, gdzieś to powinna być widoczna. O, tutaj taka mała wypusteczka. O, tam, tam, tam taka widoczna. I ten ząbek po prostu poruszy tą wypustkę o danej godzinie. No i po prostu całość mechanizmu yy, zostanie załączona i tam automatycznie zostanie włącz-, włączony gdzieś yy, po prostu jakiś styk mechaniczny. A jak to jest zbudowane w środku? No właśnie w tym momencie chcę to sprawdzić i chcę również to Wam pokazać, więc przystąpię do rozebrania tego urządzenia. No i zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku. Ten model ma bardzo tutaj proste śruby, są to śruby krzyżakowe. W odróżnieniu od tego, ten ma jakieś takie nietypowe śruby. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, chyba nie, to są takie specjalne, trzeba mieć specjalny zestaw śrubokrętów. Ale ten na szczęście jest prosty. Przy okazji dokonam <laughs> naprawy. Jak słyszycie, coś w nim się znajduje, pewnie coś się urwało. Zobaczę przy okazji co, chociaż wydaje mi się, że ten model działał, więc może to kawałek plastiku. Zobaczmy. A, ta śruba jest luźna, więc chyba wiadomo już, co się urwało. Ta nie jest luźna, więc tą wykręcimy. I zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku. Dobrze, chyba jest ok. Spróbuję to teraz otworzyć. Nie robiłem tego jeszcze wcześniej, więc nie wiem, na jakie pułapki tutaj trafię i co się tutaj stanie. No i właśnie, troszkę się stało. Jakieś elemenciki rzeczywiście troszkę się poluźniły. Śrubka rzeczywiście jest połamana, więc trzyma się tylko na jednej. Ym, skręcając będę musiał mieć to na uwadze i chyba będę musiał troszkę to podkleić, ale to troszkę później. No i dobra, tu jest środek tego urządzenia. No i zobaczmy, co znajduje się tutaj w środku. Popatrzcie, tutaj jest właśnie ten mechanizm, o którym wspominałem wcześniej, ten mechanizm z Właśnie przełączający odpowiednio przełącznik pod względem tutaj w, w takt tych godzin, które tutaj się przewijają. O, widzicie, w momencie, gdy tarcza nachodzi, przesuwa ten ząbek, tutaj jest przełączany ten, ten przełącznik. Można również to włączyć na stałe, przełączając ten suwaczek tutaj, mały. I w tym czasie przestaje być brana pod uwagę tutaj ta oprogramowana w cudzysłowie tarcza, a urządzenie jest załączone na stałe. Także ten mechanizm jest tutaj prosty. A zobaczmy, co tutaj napędza w ogóle całość. Mamy tutaj bardzo proste elementy tak naprawdę. Są tutaj dwa rezystory. Tak, to są rezystory. I mamy tutaj jedną diodę świecącą. Dioda świecąca podłączona jest pod wyjście. Dzięki temu zaświeca się wtedy, kiedy to urządzenie rzeczywiście jest jakieś włączone. Te rezystory widzę, że zasilają właśnie, jeden zasila diodę tutaj, a drugi zasila coś, co wygląda jak jakiś taki tajemniczy mechanizm. On jest tutaj przylutowany, więc dokładniej go Wam nie pokażę w tej chwili, ale popatrzcie, jest to taki trochę niby silnik, niby co. Tutaj znajdują się jakieś przekładnie, mechanizmy w środku. O, widać tutaj różne znajdujące się koła zębate. Jest ich tutaj trochę. A tu jest cewka. Tutaj znajduje się wirnik tego czegoś, bo to, proszę Was, jest silnik. Jest to taki typ silnika zwany silnikiem synchronicznym. Podobne w sumie rozwiązania chyba są w zegarkach kwarcowych. Tam oczywiście jest to wszystko w miniaturce, ale jeżeli kiedyś rozbieraliście jakiś zegarek kwarcowy, czy to na rękę, czy yy, po prostu te takie zwykłe zegary naścienne, to też znajduje się tam duża cewka i gdzieś w środku znajduje się jeden trybik, który jest połączony na stałe z magnesem. Po prostu ta cewka generuje pole magnetyczne, które powoduje yy, obrót tutaj tego magnesu. No, a jako że to jest wszystko tak zsynchronizowane z tym prądem przechodzącym przez cewkę, no to, to dlatego to się tam nazywa tak synchronicznie. W uproszczeniu oczywiście, bo yy, no to troszeczkę yy, tam inaczej jest to, to, ale w uproszczeniu można powiedzieć, że ten obroty tego silnika synchronizowane są tutaj częstotliwością prądu podawanego do tej cewki.
A jak wiadomo, u nas w sieci elektrycznej, publicznej, yy, mamy prąd przemienny o częstotliwości pięćdziesiąt herców. Więc tutaj ten prąd zmienia się pięćdziesiąt razy na sekundę, jego kierunek. Leci w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Tak robi pięćdziesiąt razy na sekundę takich cykli i przez to to kółeczko zrobi pięćdziesiąt obrotów na sekundę. W jednym cyklu pole magnetyczne będzie ustawione w jednym kierunku, obróci o pół obrotu ten magnes. W drugim cyklu obróci o kolejne pół obrotu, ponieważ prąd powracający spowoduje tutaj powstanie pola magnetycznego, które będzie no, jakby w drugą stronę ustawione. No i ten stały magnesik tutaj przy kółku po prostu się obróci dalej. A tutaj te odpowiednie koła zębate są po prostu przekładniami, które są tak dobrane, tak wyliczone, że ten tu trybik napędza tarczę. Tutaj jeżeli się dobrze przyjrzycie, ten trybik tutaj, o ten, wchodzi tu w ten otwór. I tam wystaje troszeczkę, yy, troszeczkę widoczny, yy, też yy, takie zębatki są. I te zębatki yy, są częścią właśnie tej tarczy. Więc cały ten mechanizm po prostu napędza tą tarczę przez tutaj ten otwór. To wszystko jest tak dobrane, tak zsynchronizowane, że przy częstotliwości pięćdziesiąt herców będzie ta tarcza wykonywać w tym modelu akurat jeden obrót na cały tydzień. Jeżeli teraz nagle ktoś stwierdzi, że w naszej sieci elektrycznej będzie prąd o częstotliwości innej niż pięćdziesiąt herców, na przykład sześćdziesiąt herców, tak jak chyba bodajże jest w Stanach Zjednoczonych, to ten silniczek będzie chodził szybciej, więc całość będzie się tak naprawdę spieszyć. Także to urządzenie jest dostosowane do konkretnych warunków i niekoniecznie urządzenie tego typu zakupione za granicą, gdzie jest szczególnie inna częstotliwość prądu i inne nawet napięcie, tu, tutaj też nie ma elektroniki sterującej napięciem za bardzo, także nawet przy innym napięciu, no to nie będzie się sprawdzać na naszym rynku. Szczególnie tutaj ważna jest częstotliwość, ponieważ no, ona tutaj determinuje prędkość działania całego tutaj mechanizmu. Tutaj teraz można szczegółowo zobaczyć tą tarczę kodującą i te ząbki. Także w bardzo prosty sposób można sobie tutaj w cudzysłowie zaprogramować, czyli ustawić jakieś działania.
Także teraz już wiecie, żadnej tutaj magii tak naprawdę nie ma. Jest to bardzo prosty układ elektryczno-mechaniczny, elektromechaniczny z jednym takim nietypowym silnikiem, dosłownie dwoma, dwoma rezystorami i jedną diodą wskazującą pracę. Dioda również bywa opcjonalna, bo nie we wszystkich modelach występuje, ale na pewno w każdym tego typu modelu jest taki czy inaczej zbudowany silnik, jakiś przełącznik, który jest tutaj przełączany mm, działaniem takiej tarczy. Także mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego i że teraz będziecie już wiedzieć, jak to urządzenie działa i co ma w środku. Także dzięki za oglądanie, no i do następnego filmu. Cześć!